Dlaczego Maryja wybrała się w tak daleką drogę, żeby odwiedzić swoją kuzynkę Elżbietę? Oczywiście, że nie mogła do niej zadzwonić ani wysłać wiadomości tekstowej. I chyba ważniejsze by było tutaj zapytać, dlaczego Maryja, będąc w ciąży, wybrała się do Elżbiety? Nie mogła wsiąść w autobus ani jechać pociągiem, nie miała wygodnego samochodu, więc większość drogi przemierzyła pieszo, może trochę na osiołku, a ta odległość wynosiła około sto sześćdziesiąt kilometrów, co musiało jej zabrać cztery albo pięć dni drogi. Ponadto musiała pokonywać górskie tereny, narażając swoje zdrowie, a nawet życie. Maryja, Matka Boża, podejmuje tak wielkie ryzyko oraz trud tylko po to, żeby złożyć wizytę swojej kuzynce Elżbiecie i ogłosić oraz przynieść jej Syna Boga, który jest w jej łonie. Maryja była zbyt szczęśliwa i nie mogła tak po prostu trzymać tego szczęścia dla siebie. Chciała się dzielić tym szczęściem z innymi, zwłaszcza z tymi, których kochała, wiedząc, że jej uwierzą i będą razem dzielić się z nią tym szczęściem. Maryja podjęła to ryzyko, aby przynieść Chrystusa drugiemu człowiekowi. Wiedziała, że z Jezusem nic jej nie grozi i że z Nim wszystko jest możliwe. Wiedziała też, że Jezusa nie można trzymać w sekrecie. A czy ty dzielisz się tym szczęściem tak jak Maryja? Więcej, czy przynosisz innym Chrystusa? I nie oczywiście, że nie możesz zostać Matką Boga tak jak nią została Maryja, ale za każdym razem, kiedy idziesz na mszę świętą i przyjmujesz komunię, to też przyjmujesz Jezusa, który do ciebie przychodzi i staje się częścią ciebie. Pamiętacie, jak anioł Gabriel przybył do Maryi ogłosić, że Bóg wybrał ją na matkę swojego syna? Maryja powiedziała wtedy: tak, wierzę. Teraz pomyśl, co odpowiadasz, jak przyjmujesz komunię świętą. No właśnie, odpowiadasz: wierzę, amen, tak, chcę, żeby Jezus do mnie przyszedł. I od tego momentu Jezus żyje w tobie, tak jak żył w łonie Maryi. Ale Maryja nie zamknęła się w domu, unikając innych ludzi, nie zatrzymała Jezusa tylko dla siebie. Maryja, przepełniona radością, chce dzielić się Jezusem z tym światem. I udała się do swojej kuzynki Elżbiety, a później oddała Jezusa nam i temu światu. Za każdym razem, jak ty przyjmujesz Komunię Świętą, Eucharystię, kiedy przyjmujesz Pana Jezusa, to odpowiadasz amen, tak, wierzę. I potem tak samo jak Matka Boża, masz przynosić tego Jezusa innym. Nie możesz Go zatrzymać tylko dla siebie. Nie możesz tak zwyczajnie wrócić do domu, jakby nic się nie wydarzyło. Bo Jezus mieszka w tobie. Przyszedł, żeby na zawsze zmienić twoje życie, żeby zrobić z ciebie lepszego człowieka i żeby być częścią ciebie. Żeby ci błogosławić, uzdrowić, przebaczyć, żeby cię pocieszyć. I tą radością masz dzielić się z innymi i może oni nie zrozumieją, może zwyczajnie będą się z ciebie śmiać, a może nawet cię odrzucą, ale musisz podjąć to ryzyko, tak jak Maryja je podjęła.
Bo nie ma nic niemożliwego dla Boga, który do ciebie przyszedł. Maryja podjęła to ryzyko i przepełniona radością przyniosła innym Jezusa. I ty też musisz podjąć takie samo ryzyko i jak opuścisz Kościół, to nie wracaj już do swojego dawnego życia, ale przepełniony, przepełniona obecnością Pana, dziel się tą radością z innymi. Przynieś Jezusa drugiemu człowiekowi, tak jak zrobiła to Maryja. I bierzmy się do roboty z Panem Bogiem.